Całe dwa korytarze na parterze i piętrze Szkoły Podstawowej numer jeden w Gryfowie Śląskim zostały zastawione stoiskami z wielkanocnymi cudami i cudeńkami. W wielki szkolny jarmark jak co roku włączyli się uczniowie i ich rodzice oraz nauczyciele.
Powiedzcie mi, co tutaj przygotowałyście?
Galaretki i babeczki.
Same czy z rodzicami?
E, z rodzicami.
Idą dobrze te wasze produkty?
Tak.
Rodzice piekli ciasta, rogaliki, wianuszki pomagali robić na warsztatach. Także bardzo zapraszamy do kupna.
Czyli wspólnie i dzieci, i rodzice działali.
Wspólna praca, tak.
Jarmark Wielkanocny to już chyba piętnasty raz z kolei, ale dzisiaj, tak jak zwykle od siedmiu lat, przy okazji jarmarku mamy podsumowanie ogólnopolskich konkursów, którego jesteśmy organizatorem. Konkurs jest pod patronatem ministra oświaty, również marszałka naszego Dolnego Śląska oraz kuratora oświaty. Konkursy są w dwóch właściwie odsłonach. Jeden to jest konkurs ekologiczny, plastyczny i poetycki, a drugi konkurs historyczno-regionalny. Właśnie nawiązujący głównie tutaj do tych tradycji wielkanocnych. Jeżeli chodzi o sam jarmark, to właśnie dzieci wraz z rodzicami przez kilka dni przygotowywały to, co dzisiaj znajduje się na stołach do sprzedaży. Dzieci zarabiają w ten sposób na swoje cele związane z pracą klasy.
Stoiska były pełne rękodzieła, wielkanocnych ozdób i stroików, ale także ciast i innych specjałów. Przy okazji w klasach zorganizowano warsztaty, podczas których wykonywano kolejne świąteczne ozdoby. W tym dniu do szkoły zaproszono także uczniów z partnerskiego miasta w Czechach. Wszyscy wspólnie tworzyli kolorowe rękodzieło.
Warsztaty wielkanocne, dzisiaj pisanki obklejane różnymi materiałami, część jest zrobionych, można zobaczyć, sznurek, wstążeczki, różne ozdoby, taśmy, tasiemki ozdobne i tak dalej.
Dzieci są kreatywne?
Dzieci są bardzo kreatywne, już od ósmej zaczęły pracować, nie chciały nawet robić zakupów.
Dzisiaj robiliśmy jajka, y, y, ozdabialiśmy, sprzedawaliśmy, kupowaliśmy też. Y, I byliśmy na, wy, na występie.
Dodatkową atrakcją tego dnia były występy i prelekcje Bractwa Rycerskiego. Na wielkanocne zakupy do szkoły zaproszeni zostali wszyscy mieszkańcy miasta i okolic. Jarmark w Szkole Podstawowej numer jeden w Gryfowie tradycyjnie odwiedziła też Gryfowska Kapela Podwórkowa.